Janusz? Zaoramy dziś lewaka. No chodź zrobimy to. Tak dawno nie widziałem cię, nie chowaj się, uciekłeś gdzieś czy co? Prawica była mocna, a teraz nie. Dlaczego tak jest, czy wiesz? Zaoramy dziś lewaka. Gotowa już debata. Dzisiaj nie. Zaoramy dziś lewaka. Podatki może wolisz znieść? Czy długo jeszcze tutaj czekać mam? Do sejmu mógłbyś w końcu wejść. Dawaj, Janusz. I tak mi jakoś ciężko samemu wśród tych ścian bełkot komuchów znieść. Grodzka, Biedroń, Grodzka, Biedroń. Januszu, wiem, że kiedyś to się uda. Ludzie w sondażach dają znak. Mówią odwagi i choć ciężko mi, nie chcę rurkowcem być. Czy chcesz mój głos? Nie mamy nic prócz ciebie, dłoń rynku da nam znać, jak mamy dalej żyć. Zaoramy dziś lewaka.